Tak, tak, matki Polki też mają swoje mroczne oblicze. Dzisiaj, kiedy do wyboru mam cukierek albo psikus, stawiam zdecydowanie na cukierek. Ale cukierek to przecież sama chemia, dlatego dziś mam dla Was zdrową alternatywę. Halloweenowe ciasto dyniowe, pyszne i straszne. Żeby było naprawdę strasznie, wróć, żeby było naprawdę pysznie. W pierwszej misce mieszam ze sobą mokre składniki. Będę potrzebowała jednej szklanki musu z pieczonej dyni, połowy szklanki rozpuszczonego wcześniej oleju kokosowego i 2 jajek. Do drugiej miski trafiają suche składniki, czyli szklanka mąki kukurydzianej, połowa szklanki ksylitolu, połowa szklanki mąki kokosowej, jedna łyżeczka proszku do pieczenia, jedna łyżeczka sody oczyszczonej i jedna łyżeczka cynamonu, który wymieszałam ze szczyptą gałki muszkatołowej. Suche składniki mieszam dokładnie ze sobą. Przez zawartość gałki muszkatołowej i cynamonu pachnie trochę świątecznie. I teraz mrożący krew w żyłach element, łączenie mokrych składników z suchymi. Mieszam delikatnie, żeby masa się połączyła. Nie zdziwcie się, że ciasto jest dość gęste. Właśnie takie ma być. Właśnie o taką konsystencję ciasta mi chodziło. Teraz mogę je przełożyć do wyłożonej wcześniej papierem do pieczenia tortownicy. Ciasto może wydawać się Wam dość ciężkie, ale dzięki zawartości proszku do pieczenia i sody trochę urośnie. Nasze niepokojąco pomarańczowe ciasto trafi teraz do rozgrzanego piekielnie do 175 stopni piekarnika na groźnych 30 minut. Korzystając z tego, że ciasto znajduje się w piekarniku, możemy zająć się przygotowaniem kremu. Do jego zrobienia będziecie potrzebować 2 puszek mleczka kokosowego. Korzystacie tylko z tłustej części. Dosypiecie do nich jedną łyżeczkę cynamonu, 3 łyżki cukru z prawdziwą wanilią. Mrożący krew w żyłach moment, ciasto opuszcza piekarnik. Teraz ciasto musi wystygnąć. Następnie przekroimy je w połowie i przełożymy naszym kremem. Na dolny blat wykładam 150 gramów powideł śliwkowych. Ja wybieram śliwkowe, ponieważ uważam, że świetnie pasują do cynamonowego ciasta dyniowego. Ale jeśli waszym zdaniem lepiej będą pasowały na przykład konfitury z pomarańczy, śmiało możecie ich użyć. Teraz na warstwę powideł trafia krem kokosowy o smaku cynamonowym. Wykładam mniej więcej połowę, dlatego że chciałabym udekorować nim jeszcze ciasto. Przykrywamy.
I smarujemy ciasto z wierzchu. Teraz zbliżamy się do części, w której będziecie musieli wybaczyć mi brak talentu artystycznego, bo tak jak w obszarze kulinarnym przejawiam pewne talenta, tak w zakresie dekoracji tortów niestety nie posiadam żadnych. <clears throat> Nie no, wygląda to strasznie po prostu. Słuchajcie, czekaj. Czekajcie, dajcie mi szansę. <laughs> Ciężko jest mi to skomentować. Krem jest mniej więcej rozprowadzony. Moim zdaniem każdą dekorację ratuje zawsze polewa czekoladowa. Bardzo łatwo ją przygotować. Wystarczy, że tabliczkę gorzkiej czekolady rozpuścicie w niewielkiej ilości mleczka kokosowego. Gotową masą możecie polać swoje ciasto, żeby zyskało bardziej mroczny charakter. I teraz najtrudniejsza część całego przedsięwzięcia. Gotowe dekoracje. Jeżeli tak jak ja nie posiadacie talentu do dekorowania tortów, możecie skorzystać z gotowych ozdób, które znajdziecie w linkach do
Opisu.
Jeżeli tak jak ja nie posiadacie talentu w zakresie dekorowania tortów, możecie skorzystać z gotowych ozdób. Linki do nich znajdziecie w opisie filmu. Nasz przerażający dyniowy tort halloweenowy gotowy. Spróbujcie przygotować go w domu. Subskrybujcie, oglądajcie, gotujcie z nami.